W meczu piłkarskim Oldboyów, który rozegrany został na boisku ze sztuczną nawierzchnią Stadionu Śląskiego, reprezentacja Śląska wygrała ze wspólną drużyną Ruchu Chorzów i Górnika Zabrze trzy do zera. Gole dla zwycięzców zdobyli Jan Furtok i dwie Krzysztof Bufi. Mecz zorganizowano, by wesprzeć Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy.
Mecz oldboyów, ale myślę, że sporo gwiazd z dawnych lat i to się cieszymy naprawdę z tego, przybyło na boisko ze sztuczną nawierzchnią. No i cieszymy się, że kibice także wspierają, rzucają pieniążki do skarbonek. Najważniejsze jest to, że gramy fair play i zbieramy pieniądze na WOŚP.
W różnej konfiguracji, ale często się spotykamy, gramy w różnych turniejach, memoriałach e, e, i takich właśnie imprezach e, dla kogoś, na kogoś. Myślę, że e, może tempo już nie jest to, ale, ale gdzieś tam e, parę składnych akcji gdzieś można jeszcze pokazać e, komuś, gdzie, gdzie pamięta, jak to, a jak to my kiedyś graliśmy, bo no nie dał się ukryć, że czas ucieka i czasami do tej piłki już nie da się zdążyć, ale bardzo często, bardzo często bierzemy udział i myślę, że jeżeli to ma a tylko komuś służyć, to jak najbardziej.
No zawsze przyjemnie, jak się wygrywa, nie ma co, natomiast dzisiaj wiadomo, że wynik jest najmniej istotny, gramy wszyscy dla orkiestry i wynik, wynik jest nieistotny. Jestem bardzo szczęśliwy z tego powodu, że w tak świetnym towarzystwie mogłem również brać udział.
Mam to szczęście, że zazwyczaj co roku jestem tutaj angażowany właśnie w ten, w tą, ten szczytny cel, w tą imprezę i można powiedzieć, to jest dla mnie też takie miłe otwarcie nowego roku piłkarskiego, także wiem, że co roku sezon swój jako sędziego rozpoczynam właśnie tutaj na tym obiekcie z okazji Orkiestry Świątecznej Pomocy, no i fajnie, że można się do tego wszystkiego przyłożyć.
Graliśmy na zaszczytny cel, więc jak najbardziej wynik chodzi, schodzi na ten dalszy plan, ale, ale tak prawdę mówiąc widzieliśmy, że obydwie drużyny dzisiaj chciały wygrać.
W trakcie spotkania trwała zbiórka pieniędzy prowadzona wspólnie ze sztabem WOŚP, utworzonym przy Zespole Szkół Technicznych i Ogólnokształcących numer trzy w Chorzowie.